Cześć, dzień dobry. Przed nami kolejny odcinek podcastu Co z tym VAT-em? Dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, czy 15% stawka VAT jedna na wszystko to dobre rozwiązanie. Ja się nazywam Aleksandra Prorok, a ze mną
Zbyszek Makowski, cześć.
Cześć, dzień dobry jeszcze raz. Zbyszku, na początku pytanie, które bardzo często pada w komentarzach pod postami nowej ustawy VAT, czyli czy jeden poziom stawki VAT, na przykład 15% na wszystko, to jest dobre rozwiązanie, czy jednak to nie uprości systemu podatkowego i skomplikuje nam wszystkim życie? Co sądzisz?
No, sądzę tak, rozumiem ten postulat, no bo im mniej stawek, tym jest prościej, prawda? Tak by się wydawało. Natomiast sądzę, że nie jest to dobry kierunek, że są lepsze rozwiązania, które możemy zastosować.
Mhm. A dlaczego uważasz, że to nie jest dobry kierunek? Czyli na przykład selektywne obniżki, na przykład 5% na całą żywność, to jest Twoim zdaniem lepsze rozwiązanie, lepszy kierunek?
Dokładnie tak. Znaczy, możemy na to patrzeć z różnych perspektyw. Jedna perspektywa to jest możliwość państwa do kształtowania pewnej polityki wobec określonych dóbr i towarów. Pozwala na to dyrektywa i nie tylko przy stawkach, ale również przy zwolnieniach z VAT. Cały system zwolnień jest właśnie tak ustawiony, że pewne podstawowe usługi, usługi na przykład medyczne, są zwolnione z VAT-u. VAT jest przerzucalnym podatkiem, czyli ciężar ekonomiczny tego podatku jest przerzucany na ostatnie ogniwo, czyli konsumenta, czyli w tym przypadku pacjenta.
Mhm.
Więc żeby pacjent nie był obciążany tym podatkiem, usługi te są zwolnione. I teraz taką samą politykę możemy wykorzystywać, tylko nie według zwolnień, tylko obniżonymi stawkami, czyli pewne dobra podstawowe, czy też takie najbardziej potrzebne dla społeczeństwa możemy wspierać, państwo może w ten sposób wspierać, czy przynosić ulgę ludziom poprzez właśnie obniżanie stawek VAT. I wydaje mi się, że państwo tą możliwość powinno mieć zachowaną. Pamiętajmy, że jak już mówimy o środkach spożywczych, że najbiedniejsi ludzie wydają proporcjonalnie największą część swoich przychodów właśnie na te podstawowe rzeczy, czyli jedzenie, usługi fryzjerskie też są zaliczane do takich podstawowych, drobnych usług.
Mhm.
I wydaje mi się, że to powinno być zachowane. Jakby sztuczka polega na tym, żeby te kategorie, które mają mieć te obniżone stawki VAT, żeby one były zdefiniowane w możliwie precyzyjny sposób, żeby było jak najmniej wyjątków od wyjątków, żeby to były możliwie szerokie kategorie.
Mhm. Mhm. No dobrze, no to jak chcecie zawrzeć te kategorie, jak o nich myślicie, jeśli chodzi o projekt nowej ustawy VAT, wy jako eksperci, jaką koncepcję w tym obszarze macie?
No właśnie, wydaje mi się, że tak. Po pierwsze, to trzeba też sobie powiedzieć, że system stawek obniżonych już teraz jest całkiem prosty. Od 2019 roku, gdzie weszła nowa matryca stawek VAT, Ze stu kilkudziesięciu kategorii to się zmniejszyło do kilkudziesięciu, zostały zlikwidowane mnóstwo wyjątków od wyjątków, jakichś kompletnych niejasności i absurdów.
Mhm.
W tej chwili to jest już, wygląda nieźle, ale można by to jeszcze doszlifować.
Mhm. No to co można konkretnie doszlifować?
No właśnie, no to zostańmy już przy tych środkach spożywczych. I jedna tam kategoria mnie cały czas boli, która też prowadzi do absurdów. Czyli tak, robiłbym w nowej ustawie VAT, powiedziałbym stawki obniżone, środki spożywcze, z wyjątkiem środków zawierających alkohol, bo nie chcemy, akurat tego państwo nie powinno wspierać.
Mhm.
Teraz w ramach tej kategorii środki spożywcze oczywiście część najbardziej podstawowych może być na 5, część na 8, ale chodzi o to, że cała kategoria środki spożywcze objęte stawkami obniżonymi. Bo jak mamy w tej chwili? W tej chwili jest tak, że mimo wszystko pewne wyjątki zostały i na przykład baton proteinowy bez cukru, zdrowy dla cukrzyków i dla ludzi z insulinoopornością, ale zawierający kakao, jest klasyfikowany jako środek, jako słodycz generalnie, czyli jest, nie wiem, jak landrynka, jak te niezdrowe wszystkie różne cukierki.
Mhm. Mhm.
I w związku z tym wylatuje ze stawki obniżonej i jest to w stawce podstawowej. Teraz, żeby tego typu uniknąć i żeby już po prostu skończyć z wszelkimi absurdami, a ja bym wciągnął również te słodycze na stawkę obniżoną, godząc się na to, że może to nie jest najzdrowsze.
Mhm. No właśnie, no co na to lekarze? No bo mówisz, że VAT jest narzędziem państwa do prowadzenia polityk różnych.
Tak.
No właśnie, a co z polityką zdrowotną państwa i jednak dbałością o to, żeby społeczeństwo nie było otyłe? To jak tutaj VAT powinien zostać rozwiązany w tym zakresie?
Wiedziałem, Ola, że to powiesz i jestem przygotowany.
To dobrze?
Słuchaj, chipsy.
Aha.
Stawka 5%. Czy to jest zdrowe? Nie powiedziałbym, ale jest to traktowane jako przetworzony ziemniak. Czy wiesz, jaka jest stawka na fast foody?
Pewnie za niska.
No właśnie, jest 5%, bo to są jako dania gotowe i teraz ciężko z dań gotowych wybrać akurat dania gotowe, które są niezdrowe i je wrzucić na stawkę 23%, a zostawić te dania zdrowe, które są dania gotowe, które są zdrowe.
Mhm.
W związku z tym rzeczywiście zderzają nam się tu trochę dwie koncepcje, wsparcie zdrowotności versus ta prostota, ale myślę, że jak już schodzimy na poziom kategoria środki spożywcze, to tam już powinniśmy się kierować raczej prostotą.
Mhm. Mhm.
Zresztą każdy ma prawo do drobnych przyjemności, czemu słodycze miałyby być najdroższe?
Mamy nadzieję, że ten materiał, ten odcinek też był taką dla Was, dla Państwa drobną przyjemnością. Podsumowując naszą rozmowę, wnioskiem z tej rozmowy jest to, że jedna stawka, na przykład 15% na wszystko, nie jest najlepszym rozwiązaniem.
Tak. I tu dodam jeszcze jeden argument.
Kiedyś było, chwaliło się państwo w PRL-u, że obniżyło ceny lokomotyw, nie? To trochę jest podobna by była sytuacja. Jeżeli damy stawkę 15%, załóżmy, na wszystko, to będzie oznaczało, że na przykład Mercedesy, które są na 23%, spadną na 15%, laptopy, smartfony i tak dalej, różne dobra luksusowe. Obniżymy im VAT, a więc cenę o 8 punktów procentowych. A z drugiej strony to, co mamy teraz na 5 i na 8%, no to im podniesiemy stawkę do 15%, co będzie oznaczało, że podniesiemy stawkę na sól, na chleb, na usługi fryzjerskie, na wszelkie takie dobra i usługi podstawowe i uważam, że nie ma to sensu.
Mhm. Tak, i jeszcze w zasadzie warto to podsumować, że robiąc jedną stawkę 15% na wszystko, utrudnimy mocno życie osobom o najmniejszych, najniższych dochodach, przez co jakby będziemy dążyli nie do społeczeństwa, które w miarę jest o podobnych dochodach i podobnym rozwoju i możliwościach nabywczych, tylko będziemy tworzyli bardzo duże różnice społeczne, więc dlatego 15% stawka na wszystko nie jest dobrym rozwiązaniem.
Pogłębimy różnice.
Co sądzicie o tym temacie? Zainteresował Was ten materiał? Podzielcie się z nami komentarzami, opiniami. Czekamy na to, a poza tym śledźcie nasze media społecznościowe i stronę nowaustawawat.pl, gdzie na bieżąco publikujemy aktualne informacje, materiały dotyczące tego, co się dzieje z VAT-em.